Siemanko, tutaj Pablo i dzisiaj zrobimy na odwrót. Update po całej sesji, czyli po sesji amerykańskiej i po sesji Londyn. Co przechodzimy? No, generalnie dzisiaj handlowałem tylko euro USD na shorty i był to short z tego miejsca, tutaj z tego szczytu i on został wybity mi na break-even. Tam zabrakło mi bardzo mało do take profitu. Wstawię to na Twittera, dokładnie tą pozycję, jak ona wyglądała, ile mi zabrakło do TP. Także tak to wygląda. Co jeśli chodzi o DAXa? Jeśli chodzi o DAXa, dzisiaj dla mnie bez pozycji na DAXie, żadnej nie zawierałem. Jedyne, co dzisiaj miało miejsce, to ten właśnie swing spadkowy. Także ja nie miałem tutaj jakichś fajnych przewag na to, żeby wchodzić w pozycję. I tak to dla mnie wygląda. Co zapowiadam w następnym dniu i czego się spodziewam? Uwaga, pamiętajcie, o których godzinach handluję. Cofnijcie sobie filmy. 9 do 12, 11, 15, 17, 18 maksymalnie są to 2 do 3 godzin handlu, w których otwieram pozycję. Nie robię tego wcześniej, nie robię tego później. Są to moje sztywne zasady, także pamiętajcie, totalnie mam w dupie, co się dzieje o jakichś godzinach z pietruszki, bo wtedy nie handluję. Handluję w trakcie dnia. Opieram swoją metodę na podstawie tego, gdzie weszły ostatnie zlecenia z dnia wczorajszego, co zrobiła wczorajsza sesja i na tym bazuję w tradingu i to daje mi wyniki, także o tym pamiętajcie. Co na DAX-ie? Na DAX-ie widziałbym powrót, przynajmniej po wybicie tego szczytu, najchętniej do tej strefy, jednak to jest bardziej życzeniowe. Czego się spodziewam tutaj? Dojścia w tą okolicę, czyli w cenę 15 700 i kontynuacji wtedy shortów po dołek, który da dojście do tej ceny, także tutaj bez jakichś większych tutaj spekulacji na wzrosty na DAX-ie. Dalsze spadki i cena, jaką ja bym się spodziewał długoterminowo, to jest 15 300 i na to czekam. Jeśli będę miał do czynienia tutaj z większą korektą po tym impulsie, na przykład dotąd, to będę jak najbardziej zainteresowany shortowaniem z tego miejsca, dajmy na to po wybiciu właśnie tutaj tych SL-i, które tutaj czekają, bo to są miejsca, gdzie ostatnio weszły największe zlecenia. Jeśli chodzi o DAXa, o euro. Euro, u mnie ten short, który pokazywałem przed chwilą. I ta sesja już dla mnie totalnie odpuszczona. Tutaj miałem tylko jednego trade'a. Na sesji amerykańskiej właśnie z tego miejsca po dołek i to był tyle. Jeśli chodzi o Eurasa, czyli te dwie tutaj sesje dla mnie bardzo udane, także to mnie cieszy. I czego się spodziewam teraz na euro? Skoro intencją na sesji tutaj Londyn poszedł ten short i sesja amerykańska po zakończeniu sesji Londyn, czyli po godzinie 12 weszła nowa intencja w rynek na wzrosty. Spodziewam się oczywiście wybicia Londynu. Londyn został wybity, więc cel dnia jest spełniony. Celem sesji jest oczywiście tutaj to miejsce, czyli Dziewiąta, gdzie Londyn się otworzył. Dojście do tej strefy i stąd ewentualne dalsze longi na euro do 1,7300. Także tak wygląda euro dla mnie. Coś więcej mogę powiedzieć? Ja handluję na interwałach M1, M5, M15, M30, czyli tych takich typowych intraday w oparciu właśnie o te godziny, kiedy otwierają się dane rynki. Także celem do końca tej sesji, czyli do 18 jest wybicie tego dołka. Jeśli to nie będzie miało miejsca, prawdopodobnie będzie wyglądało to leniwie. Azja zrobi konsolidację, podbije i pewnie będziemy mieli kontynuację na jutro rano do rozegrania na Londynie po wybicie tego dołka. Tak to wygląda. Ropa, bo prośba o ropę. Ropa po tym spadku, powrót do miejsca, gdzie ostatnio weszły zlecenia i short, lokalnie przynajmniej pod dołki, większej spekulacji na ropie nie robię. Jeśli ten dołek zostanie wybity, no to prawdopodobnym celem jest nawet i wybicie tego dołka, czyli cena 89,23 na ropie. Tutaj prośba o analizy z grupy od Jaro, także wrzucam to dla Ciebie i pozdrawiam Cię serdecznie. Z krypto też prośby Solana, dojście do strefy, czyli do ceny 22,32 i następnie wybicie dołka na 17,34, rynek do dołu. Chiliz, tutaj są totalne nudy, nie widziałbym tu nic ciekawego do rozegrania, szczerze czekałbym jedynie na przedział cenowy, jakim jest 0,474, ile to daje procent spadków? 21, czyli dość sporo. Ten coin nic nie robi, także można sobie go kupić na spota, wrzucić, jak ktoś jest zainteresowany, jednak ja bym czekał, nie mam tu żadnego sygnału i potwierdzenia na wzrosty, więc totalnie olałbym na ten moment temat, a może właśnie to jest moment, w którym warto kupić typowo spekulacyjnie taką monetkę inwestycyjnie i sobie podtrzymać w portfelu. Tu już decyzję zostawiam Tobie. I co ode mnie jeszcze? Złoto. Złoto wybija nam fajnie dołki, wrzucone zostają zlecenia w logicznym bardzo miejscu do tego, żeby to zrobić. Mamy reakcję korekcyjną, dojście do strefy short, dokąd się spodziewam korekty, do miejsca, gdzie ostatnio weszły zlecenia, czyli 1912 i z tego miejsca spodziewałbym się kontynuacji po wybicie tego szczytu, który tutaj powstał i zaliczenia nawet 1962, gdyż na tą strefę wcześniej czekałem na złocie. Jeśli ta strefa zostanie obroniona, nie będzie w tej strefie sygnału na wejście zleceń na kupno, obrony zleceń, które weszły właśnie w tym miejscu i zostały wrzucone na SL-ach, no to automatycznie celem staje się low, czyli 1901 dolarów za złoto. 5,50 minut, czyli już prawie 6 minut filmu. Myślę, że starczy, co tu więcej gadać. Powiedziałem Wam to, co mniej więcej widzę na nadchodzący jutrzejszy dzień. Jutro oczywiście na grupie widzę się z grupowiczami i zaktualizuję swój pomysł. Na Twitterze wrzucę ewentualne swoje trady. Tak samo w Pro Update na kanale na Discordzie. Zapraszam, link w opisie. Co? To by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Mówi do Was Pablo i do usłyszenia w na przykład czwartek. Pozdrawiam serdecznie.